Pani, przybywam w imieniu króla Wilema.
Księcia Wilema.
<clears throat> Jego wysokość proponuje spotkanie. Bez towarzyszy, bez broni, aby...
Szczyl ledwie matce do Hańba!
Cisza! Dajcie mu skończyć.
Jego wysokość Vilem Pierwszy chciałby przedyskutować możliwość zawarcia rozejmu.
Znaczy, chce się poddać.
To już twe słowa, pani.
Mam na końcu języka jeszcze parę innych, ale zachowam je na później.
<clears throat> Vilem Pierwszy wyznaczył na spotkanie pałac.
Vilem Pierwszy nie będzie mi nic wyznaczać. Jeśli chce rozmawiać, niech się stawi w ruinach Czarciej Wieży.
Rozumiem. Przekażę wasze warunki.
Wysłannik Wilema wyjechał żegnany gwizdami. Jego koń, spłoszony hałasem, stawał dęba. Poseł zmusił go do posłuszeństwa nahajką, zadając więcej razów niż trzeba.
Głupiec. Szkapa zrzuci go z siodła przy pierwszej okazji.
Mała strata. Powiedz lepiej, co sądzisz o tym spotkaniu.
A, brzmi jak podstęp. Ale i tak pojedziesz.
Skąd ta pewność?
Daj spokój. Przecież to twój syn. Wciąż ci na nim zależy.
<sighs> Masz rację.
Może jeszcze nie jest za późno, żebyście się pogodzili.
Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Ruszajmy w drogę.
Mewe jechała w złotej zbroi pod dumnie powiewającymi chorągwiami. Nie prowadziła już oddziału partyzantów, lecz armię, gotową stawić czoło najeźdźcy i przegnać go ze swych ziem.